Prezentuję gołębia na aukcję o numerze 6203. Co to za gołąb jest? Jego tatą to jest Holender 15-letni, dziadek mojego olimpijczyka też zarazem, 100 konkursów ma, 11 NPO Holandii. Co mogę powiedzieć jeszcze? Urzaka w Biłgoraju, młody na tą chwilę jest najlepszym gołębiem młodym. Roczny w tym roku jest najlepszym w okręgu Tarnobrzeg. 2 lata temu najlepszy też gołąb Tarnobrzegu w Krakowie. Rewelacja. Rewelacja to gołębie, z tego przynajmniej. On ma już, ojciec tego gołębia ma 15 lat. Może go zaprezentuję szybko. Jest to dziadek, mówię, wiekowy, 15 lat, w boksie, płodzi jeszcze. W tym roku bodajże 7 młodych mam po nim. Jeszcze 3 se zostawię, 3 w lotowym i na aukcję jednego. 15-letni gołąb. No super, dziadek mojego olimpijczyka, 466, a zaprezentuję może matkę. Matka tego gołębia to jest wnuczka Hurricana, nałożona na prawnuczkę. To jest prezent od Mariusza Chłopeckiego. Matkę siedmioletnią bardzo duże pieniądze zapłacił. Nieważne jakie Jarkowi Grzankowskiemu, ale super. I po tej matce u brata półsiostra 13 na 13, 13 na 12, pierwsza na rejon z 500, kapitalna w tym roku, córka po tej samicy, też półsiostra, liczona do B kategorii, do 10 miejsca. Obydwa myślę, że jak ktoś tego gołębia zakupi z tej pary, to se wzmocni na pewno. Unikat to jest. Dawno takiego gołębia na aukcję nie dałem. Zachęcam.